Joanna Krupa trzydzieści dziewięć litrów w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. Roku wzięła ślub z Douglasem. Para jednak dopiero teraz zdecydowała się wyjechać w podróż poślubną. Modelka oczywiście już pochwaliła się pierwszym zdjęciem, czy jest na co popatrzeć. To był bajeczny ślub. Urokliwe miejsce, romantyczny nastrój i zakochani w sobie Joanna i Douglas. czwartego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku po roku od rozwodu z pierwszym mężem, Joanna powiedziała sakramentalne tak nowemu ukochanemu. Od tego momentu jest szczęśliwą mężatką, ale dopiero teraz znalazła czas, by wybrać się z mężem na wymarzone wakacje. Joanna i Douglas wybrali rajską wyspę na Oceanie Spokojnym, Bora Bora. Asia już pochwaliła się zdjęciem z basenu, w którym wypina kształtną pupę i wpatruje się w lazurową wodę oceanu. Oczywiście para zdecydowała się wynająć jeden ze słynnych domków na wodzie w pięciogwiazdkowym hotelu. Za noc w takim ekskluzywnym domku trzeba zapłacić ok. Od czterech do pięciu tysięcy złotych. Widać, że Doug i Joanna nie szczędzili pieniędzy na wypoczynek i zamierzają doskonale bawić się na wyczekanych wakacjach. Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Zobacz więcej materiałów wideo.